Witam, witam. O, tutaj striptease dla ubogich. <laughs> Przyjechaliśmy do Sępopola na rzekę Łynę. Mieliśmy bardzo dużo zaproszeń właśnie na tą rzekę, żeby sobie połowić. Teraz o, losowanie.
Dobra, losujemy. Naj... Czekaj. Najniższy, im wyższy numer, tym bliżej tu siedzi.
Wiadomo, Kacper zawsze rządzi.
Piątka tu, tak?
Trójka tutaj.
O.
Uhuhu.
Siedem, to będziesz chyba tam siedział.
Jurek cztery.
Dziesięć.
O, dobra, trzy. O, to chyba będę najniżej siedział. Chyba będę otwierał.
<laughs>
Dwa. Dwadzieścia dwa!
Dwadzieścia dwa.
<laughs> Otwieram! <laughs> Także dzisiaj będzie deklasacja.
To ja środek puszczę.
W końcu otwieram.
No.
Środa.
Które to już nasze łowienie i dopiero otwieram pierwszy raz.
<laughs>
A Jurek przygotowywał kulki, tak?
<laughs> Przydział
Także wiesz,
Jak, no,
Jarek, przydział.
Ja, ja wasze sekrety poznałem właśnie.
magnezu nie było. <laughs>
słuchaj, Jarek, ale tą nie, wy, nie czułeś pod palcami?
Poznałem właśnie wasze sekrety. Czułem, ale już nie chciałem tej trójki wyciągać, wiesz?
Aha.
Tutaj jest sekret mistrzów.
A.
Orzeźwia umysł.
Mhm. Widać, jaki zawsze jesteś, jesteś orzeźwiony.
Uff, to tak, ja mam środek, to znaczy na cyplu tam z tej strony.
A ja tu?
A ty tam, za cyplem.
Aha. No dobrze, trudno.
Nie, to podjedź tam, rozładujemy i tyle.
Na, za tą rzeczką, przy rzeczce tam stań.
Pięknie tutaj jest.
Podjedź tam, rozładujemy się. Później.
O, dzisiaj ku zaskoczeniu Kacpra zrobimy coś innego. Kacper, stwierdziłam, że dzisiaj może pokażesz nam wszystkim, jak od początku, jak gruntujesz, stan-, jak gruntujesz sobie miejsce po prostu, gdzie będziesz łowił, tak? Że jeszcze przed rozłożeniem swojego stanowiska. Teraz zakładasz gruntomierze, widzę, że duże.
Tak, tutaj podejdę bliżej, bo jest silny wiatr. Jesteśmy na Łynie w Sępopolu, koło boiska. Uciąg jest około co najmniej, do takiego wolnej przepływanki trzeba było mieć spławik około pięćdziesiąt gram. Nie mamy takich spławików.
Mhm.
Żeby w ogóle wygruntować, muszę mieć sto gram na wędce, plus jeszcze tu mam oliwkę, bo to jest spławik trzydzieści gram. Założyłem dwa gruntomierze, o tutaj widać, są dwa gruntomierze założone i sprawdzamy głębokość.
No widać. Mhm.
Jest około półtorej metra gruntu, może troszeczkę więcej.
Mhm.
Yy, czy tu ryby są, czy nie? Na pewno jakieś są, zobaczymy. No uciąg jest przerażający, naprawdę bardzo duży. No ale to będzie fajna zabawa. Wygruntujemy sobie najpierw dno według takiej po wstępnym gruntowaniu jest yy, nieciekawe. Znaczy bardzo mocno ukształtowane, czyli będzie bardzo trudne łowienie. Takie chyba, jeżeli chodzi o rzeki, możliwie najtrudniejsze.
Bo dużo dołów i górek, co? Tak.
Tak, różnych, zaraz zobaczymy jeszcze.
Mhm.
Trzeba mieć bardzo mocną wędkę, żeby... Tu jest sto trzydzieści gram, teraz cały czas podnosimy. I trzeba mieć też ręce silne. Najpierw zobaczymy na jedenaście metrów. O, widać. Teraz jesteśmy na jakiejś górce. O, i dół.
Mhm, teraz dół, bo widać, że spadło.
Znowu wchodzimy na górkę. I zaraz będzie pewnie jakiś dół. Jesteśmy na górce. O, schodzimy do dołu. A, niewielki dołek.
Bo na rzece to jest bardzo ważne, że nim postawimy właśnie podest, żeby najpierw wygruntować sobie, co?
Tak, tak, sprawdzić, gdzie je będzie najlepiej. Tutaj jeszcze jest w miarę względnie, bo mamy w miarę...
Mhm.
O, i znowu dołek. To są za duże różnice. Tam może być dużo zaczepów. Sprawdzimy sobie teraz na pełnej wędce, jak to wygląda.
Mhm.
Znowu mamy... O, znowu dołek.
Mhm, widać, widać.
Ale mamy na razie równo, kawałek równego. Dalej jest równo. O, jest wypłycenie lekkie, ale lekkie. Takie jest bardzo dobre wypłycenie. I znowu, czyli tam mamy wypłycenie. To nie jest źle. Tu jest równo, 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 równo. I teraz warto, jakby się nam troszeczkę wypłyciło. No nie wypłyca nam się,
Mhm.
ale nie jest źle. Czyli na jedenaście metrów mielibyśmy łowić bardzo ciężko, bo są za duże nierówności dna. Tam są na pewno różne zaczepy, śmieci, plątałby nam się zestaw. Natomiast tutaj widać jest półka, półkę mamy i jest dołek. I tu będziemy łowić w tym dołku. Jest to o tyle dobre, że Jurka zanęta będzie się u nas zatrzymywała.
Bo ci tak się nie, nie rozmyje szybko, bo tak.
Tak. Tu się delikatnie wypłyca, ale tak już siądę sobie tutaj, tylko wstępnie sobie wygruntowaliśmy.
Mhm.
Jak siądę sobie na podejście, to wygruntuję sobie to bardzo precyzyjnie.
Mhm.
Teraz jeszcze rozłożymy, ale przed rozłożeniem stanowiska należało właśnie...
Na- należało sprawdzić najpierw, wygruntować sobie miejsce.
Tak. O, proszę bardzo.
Ta...
O, jakiś zaczep.
O, i są zaczepy właśnie, dlatego. O.
Tam mam aż sto gram.
Chciałabym właśnie, żebyś dzisiaj pokazał, jak w ogóle, jak, jak będziesz rozpoczynał rozstawienie swojego podestu, co masz, co, jakiego sprzętu będziesz używał. Chodziło mi o to, co, bo zauważyłam, że dużo osób ma rzecz, dużo rzeczy niepotrzebnych na stanowisku. pięćdziesiąt wiader, kotłów, misek. Chciałabym, żeby pokazał jak naj... żeby ludzie się nie zagubili, żeby po prostu, wiesz, pokazać ludziom, którzy wędkują, jak to powinno wyglądać właśnie, żeby
No. Jak to powinno wyglądać? No ja pokażę, pokażę według mojej ideologii, a dokładnie rzecz, rzecz mówiąc jest to ideologia Zbyszka Milewskiego. To Zbyszek mnie nauczył w tym roku tego, żeby mieć jedną torb, dwie torby, pokrowiec, podest i mieć wyłącznie rzeczy, które faktycznie są nam potrzebne.
jak najmniej sprzętu. Mhm.
Ja nie mam w moich torbach takich rzeczy, które używam czy tylko na rzece, czy tylko na jeziorze. Są to...
Zawsze masz to samo w tej samej torbie.
Tak, wolę mieć o jedną rzecz za mało niż dwie za dużo.
Mhm. Bo wiem, że jak jeździmy na zawody, to właśnie ludzie podchodzą i często się pytają, że jak pan to robi, że pan ma tak mało rzeczy i po prostu, a...
Tak, tak, bo wiąże się to z tym, że dla większości wędkarzy, takich ja ich nazywam w sumie amatorami, atrybutem wędkarza wyczynowego jest ilość topów przy tyczce i ilość wiadra. To jest bzdura, bo można mieć jeden top, jedno wiadro i osiągać bardzo dobre rezultaty, a można mieć pięćdziesiąt wiader, dziesięć topów i się w tym wszystkim tylko i wyłącznie zgubić, nie osiągając żadnych dobrych rezultatów.
Ja to myślę, że to nie, może nie tyle co amatorzy, co nie ma kto im powiedzieć po prostu.
Tak, teraz tak, najważniejsza rzecz to teraz tak, postawimy, wiemy już gdzie postawić podest, podest postawię tutaj, tak? Czyli tu gdzieś, tak, tu postawimy podest, po rozstawieniu podestu pokażę dalszą część.
Bo tak sobie wygruntowałeś i po prostu wiesz, że tam... Dobrze.
No.
Podest rozłożony. O, i teraz pokażesz wszystko od początku.
Tak. W pierwszym etapie rozkładam sobie poszczególne elementy mojego ekwipunku, czyli jest to jedna torba, druga torba i pokrowiec z wędkami. W tej to
A zaczynasz od czego? Od, od, od rozkładania najpierw. Od, jak podest rozłożyłeś, to później...
znaczy najpierw mówię właśnie, że rozkładam sobie poszczególne elementy. To i to będzie mi potrzebne tutaj.
Mhm.
Wędki będą mi potrzebne tutaj. Zanęty są mi teraz do niczego niepotrzebne, więc je odstawiam. Zestawy mi są też teraz do niczego niepotrzebne, więc też je odstawiam, żeby mi nie przeszkadzały. Mam porządek. Zaczynamy od uzbrojenia, od rzeczy, które w najmniejszym stopniu decydują o, o, o samym łowieniu, tak? Czyli te, które trzeba, żeby nam potem nie rozpraszały. To najpierw rozłożę stanowisko wędkarskie, potem rozłożę elementy do ustawienia topów, rozłożę topy w międzyczasie.
No to może, po, może rozkładaj, najpierw będziemy wiedzieć o tym.
Pokażę też jeszcze, jak mam zaplanowane rozmieszczenie poszczególnych elementów w torbie, bo jest to bardzo ważne.
Mhm. Mhm.
Więc tak, otwieramy torbę.
I wypakowujemy z niej wszystko, co jest nam potrzebne. U mnie wygląda...
Bo w torbie masz zawsze to samo.
Zawsze mam to samo. Jest to kuweta do nadmiaru zanęty i do kul, które lepię.
Mhm.
Tutaj jest nabierak do nabierania wody, który nam się zaraz tutaj przyda, bo jest wysoka skarpa.
I jest bardzo przydatny, tak właśnie.
Tak, jest wysoka skarpa i tu nie ma nawet jak nabrać wody. Taka rzecz jest konieczna. Zawsze mam minimum dwa ręczniki. Tutaj mam dwa kubki, jeden zapasowy, bo to zawsze może się gdzieś ułamać czy zepsuć. Dwie matrioszki, pudełeczko do pinek lub do ochotki.
I kuwetki dwie.
Dwie kuwety do zanęty, do całej przystawki.
Mhm.
I tutaj jest do przepuszczania ochotki.
Mhm.
Czyli nie mam tutaj trzydziestu kuwet, tylko mam trzy. I to jest nam w tej chwili niepotrzebne, odkładamy tam, gdzie są zanęty, prawda?
Mhm.
Jedziemy dalej. Potem mamy atomizer, to samo. Wrzucamy go tutaj, jest nam niepotrzebny. Oj. Teraz mamy rolki.
Rolki.
Rolki będziemy ustawiali tutaj, więc je ustawimy. Czyli wszystko jest tematycznie przygotowane już w torbie. Dzięki temu nie robię żadnych zbędnych ruchów. Rozstawiamy rolki.
Sprawniej ci to idzie i szybciej, prawda? Nie mieszasz się.
Tak, tak. Przez to, że nie ma niepotrzebnych rzeczy, nie tracimy czasu na zbędne ruchy.
Mhm.
Rolki trzeba na rolki poświęcić dużo czasu, rozłożyć je bardzo precyzyjnie, żeby tutaj... Ja preferuję rozłożenie na tak zwanych szerokich nogach.
Ale nie wszędzie tak się rozkładasz na szerokich nogach, czyż?
No nie, bo to zależy, jakie jest ukształtowanie, jaka potrzeba.
Mhm.
Tak. Założymy sobie tutaj już. Że rolki mamy, tu mamy poziomicę, rolki są dobrze ustawione, tylko bardziej tutaj w tym kierunku.
Mhm.
Dobrze, rolki są, potem jeszcze ewentualnie poprawimy co do... Ale nie, będzie dobrze. Jedziemy dalej. Potem mamy na dole spodu, mam wszystkie akcesoria.
Do podestu, tak?
Tak, czyli jedziemy.
Siatka do odkładania tyczki.
Siatka do odkładania tyczki.
Mhm.
Jest. Balkon.
Balkon.
Układamy sobie tutaj balkon, elementy balkonu.
Mhm.
Potem nogi do, do platformy tutaj bocznej trzy.
Nogi do platform. Mhm.
Platformy bocznej dzisiaj nie będę rozstawiał, bo mi jest niepotrzebna, bo mam jedną mieszankę, nie mam oddzielnie gliny, zanęty, czyli ta boczna platforma jest mi jako tako do niczego niepotrzebna, więc jej tutaj nie rozstawiamy. Potem mamy dwa uchwyty.
To dwie fajki, tak?
Jeden do topów, jeden do siatki.
Mhm.
Zostawiamy tylko ten do siatki.
Ten mi niepotrzebny. Tutaj mamy uchwyty do parasola. Rozłożę sobie parasol, bo mocno świeci słońce, żeby mi nie przeszkad-, żeby mi nie przeszkadzało. I mamy uchwyty do tyczki, które też będą potrzebne przy wstępnym nęceniu.
Mhm.
I co nam zostaje? Zostaje mi uchwyt do drugiego siedziska, które sobie zmieniam jak łowię na jeziorach lub na kanałach, i to jest taki do trzymania e, blisko siebie precyzyjnie wędki. Tutaj się to montuje.
Dzisiaj jest niepotrzebne.
Tak. I zostało mi też tylko pokrowiec na wiadro, jakby padał deszcz.
Pokrowiec na wiadro.
I to wszystko.
Mhm.
I to sobie chowamy, bo nie będzie nam potrzebne. I to też nam nie będzie potrzebne. Czyli nie mam żadnych zbędnych rzeczy tutaj. Jedziemy dalej. Tutaj mamy dwie boczne kieszonki.
Pudełko. Mhm.
Pierwsza to jest rzecz dla mnie niezwykle ważna.
Aha, to
Jest to tak, tacka taka boczna, na której układam sobie te rzeczy, które potrzebne mi są w czasie łowienia.
tacka z parawanem. Mhm.
Czyli nożyczki zawsze się mogą przy-, przydać, ołów, żeby skorygować układ obciążenia, marker, korektor do oznaczenia głębokości na topie, miarka do ryb i wypychacz. Tutaj nic innego nie będę potrzebował.
No i też ta tacka chroni robaki, tak? Przed słońcem.
Tak, tutaj można sobie, o, żeby chroniła czy przed deszczem. No i tutaj mamy pudełko na przypony. Pudełko na przypony zawsze stawiam sobie gdzieś tutaj z boku. W tym przypadku o tutaj.
No.
Mamy pudełko na przypony. To też chowamy już do torby, niepotrzebne. Zostały nam dwie boczne kieszenie. I teraz tak. W tej kieszeni mam wszelkie dodatki, które stosuję.
Mhm.
Ja nie stosuję nic innego jak bentonit, Liante Color, minerał płoć suchy. W razie jakby trzeba.
I słodzik, no wiadomo.
Roz-, słodzik, słodzik, dwa, dwa barwniki.
Rozpraszacz pewnie, barwniki.
I widzę, że chyba rozpraszacz mi się skończył, bo nie mam tutaj rozpraszacza. Chyba że jest...
Rozpraszacz, rozpraszacz na pewno jest w samochodzie, zawsze wożony.
Tak, jest... Tak, rozpraszacz, ale tutaj mam rozpraszacz. Tu mam rzeczy do robaków, czyli rozpraszacz, sitko do, jak sobie umyć czy jokersa, czy ochotkę, czy białe robaki, czy pinkę.
Mhm. Sito. Mhm.
Sitko do przepuszczania, ochotki, nożyczki i dwie żyłki.
I nożyczki.
Jedna czternastka, druga osiemnastka, są to żyłki do przedłużania zestawów. To nam dzisiaj też nie jest potrzebne. Czyli jak widać w jednej torbie mam wszystko, co jest mi potrzebne. Nie mam tutaj nic zbędnego.
Obojętnie, czy łowisz na rzece, czy łowisz na jeziorze, czy na stawie, wszędzie.
Tak, zabieram zawsze tą torbę. Jedyne, co tu się zmienia, to zmienia się pudełko na przypony.
Mhm. Mhm.
Teraz idziemy dalej. Tą torbę potem sobie odstawiamy. Mamy drugą torbę.
Mamy drugą torbę, którą też teraz należy otworzyć, bo w niej mamy tak przystawkę boczną, której nie będę dzisiaj stosował, bo mi jest tutaj niepotrzebna.
Mhm.
No ale na zawodach zawsze jest potrzebna.
I zawsze ją masz.
Siatkę,
Mhm. No podbierak.
matnię do podbieraka i pokrowiec z sitami. Pokrowiec z sitami będziemy dokończyć, zanętę tam wrzucamy. To już jest nam niepotrzebne, też odkładamy. Jesteśmy rozpakowani. Stąd bierzemy jeszcze, jak rozłożę teraz, rozłożę stanowisko, te poszczególne elementy. Potem weźmiemy się za rozłożenie topów. Czyli teraz może tutaj przerwij nagrywanie, tylko to, to mi zajmie dosłownie dwie minuty.
Tak jak mówiłeś, dwie minutki minęło. Już masz prawie wszystko rozłożone.
Tak, mamy siatkę. Wszystko. Tutaj nabierak do wody. Nabierzemy sobie potem wodę, ale to dopiero jak zanętę. I tutaj na parasol dwa uchwyty, które sobie zamocujemy o tutaj.
Mhm.
Przez to, że jest minimum sprzętu, jest tylko to, co jest potrzebne, zawsze ułożone w tym samym schemacie, nie, nie robimy zbędnych ruchów. Nie motamy się. Teraz kolejna rzecz, nim rozłożę topy, to jest, to jest podbierak, o którym się często zapomina i potem po nęceniu gdzieś się lata z tym. Podbierak trzeba właśnie już na tym etapie rozłożyć, żeby mieć go z głowy. To jest też bardzo ważne, żeby takimi głupotami, bzytami nie zajmować się już yy, później.
Mhm.
Później ma nas interesować już tylko precyzyjne wygruntowanie stanowiska. Na to zawsze poświęcam najwięcej czasu. Dobre dobranie zestawów. Też długo się zastanawiam, jakie zestawy założę, do czego mi będą służyły. I potem do, staram się dobrze przygotować zanętę. Czyli na te trzy czynności poświęcam dużo czasu, natomiast na to trzeba poświęcać możliwie najmniej czasu. A żeby, bo na zawodach często go brakuje. A żeby tak było, nie możemy mieć tego wszystkiego za dużo. Większość zawodników niestety ma pewną taką manię sprzętową i potem się gubią w tym po prostu. Teraz tak, ust-, do, ustawiamy sobie do topów. Mamy tutaj różne grzebienie. Tak jak tutaj nie potrzebuję y, drugiego top, y, drugiego grzebienia. Też szkoda na to czasu, bo spokojnie mogę sobie oprzeć ładnie topy na trawie.
Mhm. No prawie tak, bo to masz.
Nie jest mi to do niczego potrzebne. Tutaj tylko do uchwytów.
To taki jeden stojak tylko masz, tak?
Tak, zazwyczaj jak mam przystawkę boczną, to ten grzebień na fajce przykręcam do tego bocznego podestu.
Mhm.
I w tym momencie możemy zabrać się do za rozkładanie topów. Po gruntowaniu wstępnym wiemy, że potrzebujemy już topy czteroelementowe, prawda?
O, i teraz wyciągamy sobie elegancko topy. Znaczy, ja zawsze zaczynam tak, tu zawsze zaczynam od topu do kubka, który tu raczej mi nie będzie potrzebny, ale rozłożę go, bo nurt jest za duży raczej, żeby...
Topy już też masz w tubach, już wiesz, wszystkie. Nęcić skupka, tak?
Tak, ale może się okaże, że, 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 że nie będzie tak źle. Top do kubka. Dlaczego zaczynam od topu do kubka? Dlatego, bo jest w tej chwili dla nas najmniej ważne. Zakładamy kubek na rzeki, mam taki większy.
Mhm.
Kolejny element mało ważny jest to parasol, prawda? Wyciągamy parasol. Ta część ekwipunku jest nam już niepotrzebna. Zamykamy ją. Wkładamy parasol.
Parasol jest ważny w razie y, słońca, właśnie.
Tak, tutaj ma, doceniłem właśnie ochronę przed słońcem.
Wie... Mhm.
Oj, wypadło nam tutaj niedokładnie. Parasol jest rzeczą niezmiernie ważną. Kiedyś łowiłem bez parasola i to jest... No wiadomo, jak jest mocny wiatr, to, to jest duże ryzyko.
I człowiek jest...
Dobra, teraz topy. Mamy na dzisiaj przygotowane trzy topy. Topy na rzekę właśnie mam w takich tubach spłaszczonych lekko.
Mhm.
Jest to wygodniejsze. Czwarty element. Pozostałe trzy. Wkładamy. Żeby się dwa razy nie schylać nad tym, to od razu wyciągamy kolejny top. Jeden mamy już rozłożony, bo używaliśmy go do gruntowania, prawda?
Tak.
Niektórzy zawodnicy tutaj klękają nad sprzętem, nad pokrowcem, żeby to je, nie schylać się też nawet niepotrzebnie. Jeszcze, żeby zaoszczędzić kolejne minuty. Pokrowiec mamy. Wszystko, co z pokrowca wyjęliśmy. Kładziemy go sobie tutaj, żeby potem przy składaniu e, wędek nie musieć gdzieś tam po niego po stanowisku biegać. Tutaj mamy gumę jeden zero, która na ten uciąg niestety jest za cienka. Dlatego musimy ją bardzo mocno naciągnąć. I na nią założymy taki spławik, to będzie tutaj minimum w tych warunkach. To będzie około dziesięć, nie wiem, piętnaście gram pewnie założę. Jeszcze zobaczę, jak tą trzydziestką będę sobie pływał.
Te trzydzieści, te trzydzieści gram to będzie najwięcej, bo więcej nawet nie wziąłem, nie spodziewałem się.
Ale trzy topy tylko będziesz miał, tak?
Tak, więcej nie trzeba. Na zawodach może bym cztery pięć rozłożył. Tutaj nie trzeba.
No to będziesz pewnie łowił dziesiątką, piętnastką, czy jak?
Nie, nie, będę łowił dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści prawdopodobnie.
Aha.
Tutaj mamy już gumę, która tu spełni swoją rolę. Jest to guma jeden dwa, lateksowa, dobrze napięta.
Mhm.
No i tam mam gumę pustą w środku. Nie wiedziałem, jaki tu będzie uciąg, więc założyłem trzy różne, żeby na tym najłowniejszym zestawie mieć odpowiednią gumę. Też jest, też ją mocno dopniemy. Założymy czwarty element. No i teraz praktycznie zobacz, minęło niecałe dwadzieścia minut, piętnaście minut, nie, dokładnie to piętnaście minut. Z rozstawieniem podestu wszystkim.
Mhm.
Jeszcze dużo mówiłem, normalnie nie mówię, więc też idzie mi to jeszcze szybciej. W każdym bądź razie teraz mamy od wejścia na stanowisko minęło mniej jak trzydzieści minut. Za dziesięć minut będziemy mieli już założone zestawy, wszystko, czyli zostaje nam godzina dwadzieścia na dobre wygruntowanie, przemyślenie taktyki i, i przygotowanie zanęty. Znaczy przygotowanie w sensie lepienia, formowania kul. Teraz wybierzemy sobie zestawy, prawda?
Mhm.
Tutaj mam dwie takie kasety z zestawami na rzekę. Oj. Tu są zestawy, tu są te duże. Wybierzemy sobie tutaj jakąś największą gramaturę. piętnaście, dwadzieścia, tu będzie szesnaście. Najwięcej chyba oprócz tej trzydziestki będziemy mieli dwadzieścia dwa gramy. Tu mamy dwadzieścia jeden i sześć, dwadzieścia dwa, a tu też dwadzieścia jeden. No nawet nie mamy nic między trzydziestką a dwudziestką. Jest...
A ten New Age, ten, ten jaki jest?
Nie, to jest piętnaście gram. Założymy sobie o tą dwudziestkę, którą łowiłem na ostatnim filmie.
Mhm.
Nawet jak robiliśmy film, to było moje zresztą ostatnie łowienie na rzece, to właśnie tym zestawem. Najwyżej się troszeczkę żyłki dowiąże, ale myślę, że starczy. I jeden zestaw weźmiemy sobie taki około piętnastu gram.
O, pokażemy.
A nie, tutaj nie, to będzie... Tutaj jest kaseta z takimi zestawami do dziesięciu gram, ale one tutaj nie będą nam dzisiaj potrzebne. Tu gdzieś trzeba poszukać coś koło... O, tego New Age. Nie, New Age nie będzie się sprawdzał. New Age nam się tu nie sprawdzi. O, mamy szesnaście gram. Myślę, że to spełni. O, nie.
Też nie? Większy?
Nie, mniejszy. Chciałem, żeby była większa rozbieżność.
A, czternastkę wziąłeś.
czternaście. Czternastka do takiej bardzo dynamicznej przepływanki, może płotka.
Mhm.
Raczej się to nie sprawdzi, raczej będzie trzeba łowić te trzydzieści gram, a jakbym miał czterdzieści, to bym założył dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści gram. No i teraz założymy te zestawy, przyłożymy do tego zestawu wygruntowanego, żeby mieć odpowiednio dobraną żyłkę i tyle.
Mhm.
I przystąpimy do dalszych etapów.
No, tylko
Zmieniam haczyki, mam przypony trzydziestocentymetrowe, tutaj to przy takim nie, to są troszeczkę długie.
Mhm.
A jakie haczyki będziesz miał tutaj?
Jest. Rozmiar czternaście sto trzydzieści dwa S.
No to takie sporkawe.
Tu też miałem taki sam haczyk, tylko że na dłuższym przyponie.
Tu na dwudziestkę piątkę czy na trzydziestkę?
dwadzieścia pięć centymetrów.
dwadzieścia pięć.
Tak, żeby była szybka sygnalizacja. Tu będą płocie. W takim nurcie może iść tylko płoć i kleń. Krąp raczej nie po... Nie wiem, nigdy tu nie łowiłem, ja nawet nie wiem. Najbardziej się boję uklei.
Bo w sumie w Sępopolu nigdy nie byliśmy, co?
Nie, ja pier... w ogóle nigdy w Sępopolu jako tako nie byłem. Że mamy trzy topy. Liście założone. Teraz sobie poświęcę trochę czasu dużo na precyzyjne wygruntowanie.
Wywiózł gdzieś, nie wiem gdzie, jaka to miejscowość, ale tu też, też się mapa w Sępopolu kończy.
Sępopol.
No, no nie, nie, dzisiaj trener Jurek pokaże klasę.
Mhm. <laughs> Ja po prostu tutaj pojemniki na bieliznę.
No mam dwa pudełka.
<laughs> A, dopalacz jest.
Dopalacz.
<laughs> A traktor?
W zasadzie jeszcze, jeszcze to powinienem ograniczyć do niezabierania podbieraka, bo on i tak mi nie jest potrzebny, także...
Mhm. Ale czasami może będzie żwir. Będziesz dociążał żwirem?
Tak, tu jest duży nurt, płytko, gruby, taki prawie centymetrowy żwir.
Taki gruby. O, ten pięć. Mhm.
Jest to rzecz bardzo ważna. Tu nie ma co cudować. Ja od, od tego roku już nic nie kombinuję.
Mhm.
Objętościowo pół na pół to będzie z gliną.
No i tak porozdzielałeś. Co tam dzisiaj namieszałeś? Wiem, że na pewno rzekę.
Rzekę, samą rzekę.
Samą rzekę?
Mhm. No i fluo trochę. Czwarty zostawiłem, bo w razie...
A nie wziąłeś na przykład sobie z jednej szesnastki, czy z...
Nie, mam, no to więc zostawiłem, dlatego nie...
Aha, zostawiłeś sobie.
Będziemy. A cóż nam?
A kula co w różnym stopniu? Takie mocno ściska, ściskasz te pierwsze?
Tak. Tam mam lżej.
No, Kacper też już działa. Wszyscy już się kleją.
Gliny dałem tylko trzy paczki z tego względu, żeby, żeby mniej to smużyło. Nie dałem minerału płociowego, bo boję się uklei.
A kto krzyczy na nęcenie?
Można nęcić!
No. Te kule wpadają.
Ryba.
Oho, pewnie kleń. I pewnie znowu niewymiarowy.
No ten już ma wymiar. W pierwszej fazie widać, prowadzę wysoko zestaw i tam za tym zaczepem puszczam i tam są brania.
No.
W takiej muldzie. O! O!
<laughs> Oby miał wymiar. Nie denerwuj chłopaków, bo naprawdę ci utopią.
O!
Doczekaliśmy się.
Ale ryba ładna.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Poczekajmy, policzymy. Dwa, cztery, sześć. Nie mamy dzisiaj wagi, dzisiaj na sztuki liczymy. Osiem, wow.
Jeszcze szesnaście rybek. Czekaj, bo może coś w siatce zostało.
piętnaście uklei, w tym jedna płotka malutka.
Nie ma. Panie Jarku?
No tak, tak.
Kurde.